Cieszę się, że się znowu spotykamy na tematach związanych z Mormonami. Polecam jak najbardziej tą publikację, która była stworzona jako doktorat w sumie na temat mormońskich kościołów. No i dzisiaj chciałem przejść do postaci Josepha Smitha, ale zanim przejdziemy, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, nie zapomnijcie zalajkować tego filmu, a na koniec będę bardzo ciekawy waszych opinii w komentarzach dotyczących właśnie i kościołów w zasadzie mormońskich, jak i tych wiecznych kłopotów Brighama Younga, o których chciałem dzisiaj parę słów powiedzieć. Brigham Young w ogóle był drugim prezydentem kościoła mormońskiego. No i w dniu 1 czerwca 2020 roku prorok, a może inaczej, prezydent kościoła mormońskiego, tej głównej linii kościoła mormońskiego, Russell Nelson, opublikował na swojej stronie mediów społecznościowych takie uwagi dotyczące rasizmu i jego okrucieństw. No, wielu świętych w dniach ostatnich zauważyło, że słowa prezydenta Nelsona troszkę ich uspokoiły, pocieszyły, czy też dały im spokój. Ja w ogóle jestem pewien, tak na marginesie, że drugi prorok czy prezydent kościoła, jakim był Brigham Young, zareagowałby dosyć odwrotnie, gdyby mógł słuchać ze świata duchów pewnych opinii, tak jak twierdzi Kościół mormoński, że jest to możliwe. A dlaczego? Ano, kiedy prezydent Nelson potępił rasizm w swoich uwagach i zachęcił wszystkich ludzi do budowania mostów porozumienia, współpracy na rzecz pokoju i wzajemnego szacunku, też powiedział takie słowa. Stwórca nas wszystkich wzywa każdego z nas do porzucenia uprzedzeń wobec jakiejkolwiek grupy dzieci Bożych. Każdy z nas, kto ma uprzedzenia wobec innej rasy, musi odpokutować. Oczywiście tak na marginesie to nie jest żadną tajemnicą, że Brigham Young żywił głębokie uprzedzenie wobec ludzi należących do czarnej rasy. Kościół Święty w Dniach Ostatnich potwierdził to w swoim eseju z 2013 roku na temat rasy i kapłaństwa, po odnotowaniu, że Brigham Young ustanowił zakaz kapłaństwa wobec czarnych mężczyzn w 1852 roku. Ten esej między innymi stwierdza coś takiego. Usprawiedliwienie tego ograniczenia kapłańskiego odzwierciedlałoby szeroko rozpowszechnione idee o niższości rasowej, które były używane do argumentowania za legalizacją czarnej niewoli na terytorium Utah. Podobnie oczywiście też niedawno wydano też taki drugi tom historii Kościoła Świętych Dniach Ostatnich i tam możemy przeczytać na stronie 71 coś takiego. Wielu białych świętych błędnie postrzegało czarnych ludzi jako gorszych, wierząc, że czarna skóra była wynikiem Bożego przekleństwa rzuconego na biblijne postacie Kaina, i niektórzy zaczęli nawet nauczać fałszywej idei, że czarna skóra jest dowodem nieprawych czynów danej osoby w życiu przedziemskim. Brigham Young podzielał niektóre z tych poglądów.
No, Brigham Young z pewnością wyznawał poglądy na temat niższości rasowej, bo kiedyś powiedział coś takiego nawet. Widzicie pewne klasy rodziny ludzkiej, które są czarne, nieokrzesane, nieprzystrojone, nieprzyjemne i ubogie w swoich nawykach, dzikie i pozornie pozbawione prawie wszystkich błogosławieństw inteligencji, która jest ogólnie udzielana ludzkości. Pierwszy człowiek, który popełnił ohydną zbrodnię zabicia jednego ze swoich braci, będzie przeklęty najdłużej ze wszystkich dzieci Adama. Kain zabił swego brata, Kain mógł zostać zabity, a to położyłoby kres tej linii istot ludzkich. Tak się nie stało, a Pan naznaczył go tym, że miał płaski nos i czarną skórę. <clears throat> Oczywiście zarówno chrześcijaństwo, jak i Kościół Świętych w Dniach Ostatnich potwierdzają, że osobiste te uprzedzenia Brighama Younga wobec czarnej rasy nie pochodziły od Boga. Różniło się to od zakazu kapłaństwa mormońskiego, który, jak twierdził Kościół Świętych w Dniach Ostatnich, pochodził od Boga. No, przekonanie Brighama Younga, że są czarni, nieokrzesani, nieprzyjemni i tak dalej, to wyraźnie mówię, było takim karygodnym uprzedzeniem i no, trudno w ogóle w tej chwili coś takiego, szczerze mówiąc, komentować. No, nie ma powodu, by sądzić, że Brigham Young kiedykolwiek odpokutował w ogóle te słowa. Faktem jest, że jego te rasistowskie poglądy na temat niższości czarnej rasy nadal znajdowały jakieś odzwierciedlenie w naukach wielu przywódców i członków Kościoła, które nastąpiły po kadencji Brighama Younga jako proroka. No i dopiero właśnie w tym eseju z 2013 roku Kościół w Świętych Dniach Ostatnich wyraźnie sprzeciwił się tym ideom i nazwał tę ideę tak naprawdę po imieniu. I tam możemy przeczytać coś takiego. Dzisiaj Kościół odrzuca teorie wysuwane w przeszłości, że czarna skóra jest oznaką boskiej niełaski lub przekleństwa, albo że odzwierciedla nieprawe czyny w życiu przedziemskim, że małżeństwa mieszane są grzechem lub że czarni lub ludzie jakiejkolwiek innej rasy lub pochodzenia etnicznego są w jakikolwiek gorszy sposób od kogokolwiek innego. Dzisiejsi przywódcy Kościoła jednoznacznie potępiają wszelki rasizm, przyszły i obecny w jakiejkolwiek formie. No, <clears throat> szczerze mówiąc, wygląda na to, że grzech Brighama Younga, to uprzedzenia wobec innej rasy, poszedł z nim razem do jego grobu. Dlatego uwagi prezydenta w ogóle Nelsona o konieczności pokuty za takie uprzedzenia nie przyniosłyby tak naprawdę Brighamowi Youngowi pocieszenia, tylko bardziej przyniosłyby mu niepokój, bo mormonizm naucza, że pokuta musi być dokonana w ogóle w życiu doczesnym. Nie da się tego osiągnąć po śmierci. Co więcej, nieodpokutowany grzech czyni człowieka duchowo nieczystym i żadna nieczysta rzecz nie może mieszkać z Bogiem przez wieczność. Między innymi tak twierdził Jay Jensen, taki przedstawiciel władz naczelnych Kościoła. On wyjaśniał to między innymi w ten sposób.
Innym warunkiem wstępnym czy warunkiem pokuty jest wiedza, że żadna nieczysta rzecz nie może mieszkać z Bogiem. Jak na przykład w pierwszej księdze Nefiego 10:21, pierwsza Nefiego 15:34, Alma 7:21, Alma 40:26, Helaman 8:25. Możesz ukryć grzechy przed swoim biskupem, możesz ukryć je przed rodzicami i przyjaciółmi, ale jeśli będziesz trwał i umrzesz z nierozwiązanymi grzechami, jesteś nieczysty i żadna nieczysta rzecz nie może mieszkać z Bogiem. Nie ma wyjątków. Tak między innymi on pisał. To jest warto zapamiętać te rzeczy. No, w ogóle w mormonizmie pokuta jest dosyć skomplikowanym procesem, bo przebaczenie nie jest udzielane tylko za prośbę tak naprawdę. Mormon musi na to zapracować, nie może mieć tak naprawdę nadziei na otrzymanie przebaczenia za przeszłe grzechy, dopóki życie w całkowitym posłuszeństwie nie zostanie tak jakby zmienione na życie i przestrzeganie przekazań. Między innymi obecny apostoł świętych w dniach ostatnich Neil, czy Nile, jak to się wymawia, Andersen powtarzał taką samą doktrynę, bo on mówił kiedyś swego czasu coś takiego. Jak rozpoznajesz ten cenny głos, kiedy mówi ci, że otrzymałeś przebaczenie? Przede wszystkim uwierz, że głos jest prawdziwy i uwierz, że kiedy porzucisz swoje grzechy, przyjdziesz do Chrystusa, będziesz przestrzegać Jego przykazań i będziesz pragnął uczynić dobro. Ten głos wzrośnie w tobie, gdy nie będziesz uszczupliwie porzucał swoich grzechów, nie patrząc wstecz na nie, ale idąc naprzód w sprawiedliwości, odczujesz Jego aprobatę i przebaczenie twoich grzechów. No tak, przejdźmy sobie do, reasumując ten cały temat, no to zauważmy jedną rzecz po prostu. No jeżeli według słów Nielsena należy odpokutować za takie pomysły dotyczące rasizmu, a według mormonizmu i doktryny mormońskiej pokuta może istnieć tylko i wyłącznie za życia, a nie po śmierci, no to Brigham Young nie był w stanie odpokutować za te swoje brednie dotyczące rasizmu. A on miał ich bardzo dużo, naprawdę miał ich bardzo dużo. On nawet mówił, że należy zabić jakiegokolwiek białego, który by się z murzynką ożenił. Więc jeżeli on nie był w stanie, to według doktryny mormońskiej on nie może przebywać w obliczu Boga. I tyle w temacie. To jest po prostu tak naprawdę najlepszy dowód na to, że Brigham Young, drugi prezydent Kościoła mormońskiego pierwotnego, nigdy w życiu nie jest świętym. Po prostu. Ale ciekaw jestem waszej opinii na ten temat.